Nie wiem jak Ty, ale ja uwielbiam piękne i praktyczne rzeczy w domu. Oczywiście nie zawsze udaje mi się pogodzić obie te cechy w jednym elemencie, bo też nie zawsze się tak da. Jednak kiedy uda mi się znaleźć takie rozwiązanie, moje szczęście jest podwójne. Coś, co wygląda estetycznie, zdobi wnętrze lub też niepotrzebnie go nie szpeci, a przy okazji jest też praktyczne i wygodne w codziennym użytkowaniu, to najbardziej pożądane wnętrzarskie rozwiązanie. Dlatego w dzisiejszym odcinku przedstawię Ci moje zestawienie właśnie takich elementów. Dla tych, którzy są tu po raz pierwszy, ja jestem Kaja i na co dzień wraz z mężem prowadzę firmę Brainhouse, która zajmuje się automatyką budynkową, czyli tworzy inteligentne domy i instalacje fotowoltaiczne. Przejdźmy już zatem do konkretów i zacznijmy dzisiejsze zestawienie od podpórek do książek, które w bardzo wygodny sposób organizują nam domowe biblioteki. Ekspozycje książek, na przykład na regałach czy komodach, które pięknie zestawiane są też z innymi dekoracjami w tych miejscach. Same podpórki mogą być niewątpliwą ozdobą wnętrza. Mają piękne, ciekawe i też nowoczesne kształty. Często przypominają również rzeźby. No i trzeba przyznać, że niezwykle elegancko prezentują się we wnętrzach. Ten mały detal jest bardzo wygodnym i też pięknym rozwiązaniem, który z pewnością docenią wszyscy miłośnicy zarówno książek, jak i też eleganckich wnętrz. Zresztą zobacz sam, jak pięknie potrafią się one prezentować. Kto z nas nie zna problemu przechowywania różnych kluczy w domu, tak żeby zawsze były one w jednym, wygodnym miejscu, a nie porozrzucane gdzieś po kątach lub leżące gdzieś na samym wierzchu jakiegoś mebla. No i przy okazji też, żeby miejsce, w którym się one znajdują, było estetyczne lub też w ogóle niewidoczne. Swoją drogą daj znać, gdzie Ty przechowujesz swoje klucze lub jakie ciekawe rozwiązania na to znasz. Bardzo fajnym sposobem na ich przechowywanie jest schowek na klucze czy też drobne rzeczy, na przykład z boku szafki.
Miejsce to jest w ogóle niewidoczne, a kiedy się je otwiera, w środku znajdują się haczyki do wygodnego powieszenia pęku kluczy, no i też miejsce do odłożenia innych drobnych rzeczy. Wygospodarowanie takiej przestrzeni z boku szafki jest niesamowicie wygodnym rozwiązaniem, które w bardzo fajny sposób porządkuje nam przestrzeń bez jej zbędnego zagracenia. Innym pomysłem na przechowywanie kluczy jest umieszczenie haczyków tuż za obrazem czy też posterem, który wisi na ścianie. Kiedy chcemy je sięgnąć, po prostu odchylamy obraz i zdejmujemy je z haczyków. Ta opcja jest także niewidoczna, no i wygląda bardzo estetycznie. Mnie osobiście klucze w ogóle nie kojarzą się z akcesorium, które w jakikolwiek sposób mogłoby zdobić wnętrze, kiedy są one na widoku. Wręcz przeciwnie. Dlatego ja jestem zwolenniczką tego, żeby nie znajdowały się one gdzieś na wierzchu. Moją kolejną propozycją jest saturator wody gazowanej. Jedna butelka, która jest już w zestawie w tym urządzeniu, pozwoli na wyeliminowanie tysiąca jednorazowych plastikowych butelek. Dzięki takiemu urządzeniu i rozwiązaniu jesteśmy bardziej eko, no i oszczędzamy też na butelkowanych napojach. Wypijając na przykład no, jedynie dwie butelki wody dziennie, w skali roku oszczędzamy aż siedemset trzydzieści jednorazowych plastikowych butelek, które są ogromnym obciążeniem dla naszego środowiska i też planety. A przygotowując taką wodę gazowaną w swoim domu, znacząco ograniczamy zużywanie jednorazowego plastiku. Poza niewątpliwymi kwestiami ekologicznymi, urządzenie to samo w sobie jest bardzo ładne i wygląda świetnie na kuchennym blacie. Dostępne są one u różnych producentów, w różnych kolorach, kształtach i też cenach, więc z łatwością można dobrać coś, co będzie pasowało do konkretnego wnętrza i też jego stylistyki. Skoro jesteśmy już w kuchni, nie mogłabym nie wspomnieć o szklanych pojemnikach do przechowywania na przykład suchych produktów takich jak mąka, kasza, ryż, makaron i tym podobne. Po pierwsze, szkło jest surowcem ekologicznym. Po drugie, minimalizujemy ryzyko występowania moli spożywczych w naszym domu, które możemy przynieść na przykład w opakowaniu ze sklepu. No i po trzecie, tak wyeksponowane produkty w kuchni czy też spiżarni wyglądają bardzo estetycznie i elegancko. Oczywiście duża część takich pojemników jest stosunkowo droga. No i kiedy chcielibyśmy wszystko do nich przesypać, wyniosłoby to nas niemałą kwotę, ale można wykorzystać je na przykład tylko do części tych najbardziej potrzebnych, konkretnych produktów. Mnie udało się znaleźć takie szklane pojemniki w bardzo rozsądnej cenie sześciu złotych za sztukę, więc kupując nawet dwadzieścia takich słoi, płacimy za nie sto dwadzieścia złotych. Jak dla mnie cena za takie wygodne, praktyczne i też estetyczne rozwiązanie wydaje się bardzo rozsądna. No i dzięki temu kuchnia też zdecydowanie zyskuje na atrakcyjności. Klasyką gatunku świetnego designu i praktyczności są oczywiście różnego rodzaju kosze, które w naszych domach możemy wykorzystywać na milion różnych sposobów.
Do przechowywania poduszek dekoracyjnych, kocy, zabawek w pokoju dziecięcym, książek, czy też całej masy innych przedmiotów, które warto jest tak naprawdę gdzieś schować. Kosze bez pokrywek lub z pokrywkami w najróżniejszych kolorach, kształtach czy też wielkościach świetnie organizują przestrzeń i podnoszą też jej atrakcyjność, a ich wielofunkcyjne zastosowanie jest niewątpliwie ich największą zaletą. Kosze wyglądają pięknie postawione gdzieś na przykład w rogu salonu, w okresie letnim na przykład na balkonie czy też tarasie, w łazience, o czym opowiadałam już w tym oto filmie, więc jeżeli go jeszcze nie widziałeś, to oczywiście zachęcam Cię do nadrobienia zaległości, lub też na przykład w przedpokoju. To jedno z moich ulubionych akcesoriów domowych, z którego osobiście sama korzystam od lat. Bardzo podobają mi się takie kosze w dużych rozmiarach, bo po pierwsze są one widoczne i bardzo fajnie wyglądają we wnętrzu, a ponadto mogą dzięki temu pomieścić też dużo rzeczy w środku. Jak dla mnie absolutny must have każdego domu, łączący kwestie wizualne z praktycznymi. Od koszy przejdźmy teraz do puf, które również mogą posiadać multifunkcyjne rozwiązania. Mogą one służyć jako dodatkowe miejsce do siedzenia, kiedy na przykład mamy gości. Kiedy potrzebujemy coś schować, możemy do ich wnętrza włożyć konkretne przedmioty, żeby nie były one na wierzchu. Lub wieczorem, kiedy potrzebujemy odpocząć, mogą one również służyć jako podparcie dla nóg. Pufy takie z łatwością można również przestawiać w różne miejsca domu, w zależności gdzie akurat są one nam potrzebne, bo są stosunkowo lekkie, no i też zabierają mało miejsca. Jest to świetne rozwiązanie do małych wnętrz, w których każda powierzchnia do przechowywania jest na wagę złota. A o świetnych rozwiązaniach do małych wnętrz mówiłam już w tym oto filmie, więc oczywiście zachęcam Cię do jego obejrzenia. Co sądzisz o moich propozycjach? Która z nich podoba Ci się najbardziej? Koniecznie też daj znać, jakie rozwiązania i konkretne elementy, które są zarówno ładne, jak i praktyczne, warto mieć w swoim domu. Na dziś to już wszystko. Widzimy się niebawem w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!